To już kolejny rok, kiedy uczestniczę w konferencji. Naprawdę bardzo ciekawe zagadnienia, bardzo fajna perspektywa i spojrzenie w przyszłość i możliwości, jakie dają nowe technologie i nowe rozwiązania w biznesie. Serdecznie polecam.
Dużo ciekawych paneli, dużo miejsca do networkingu i wspólnych dyskusji. Mi osobiście najbardziej bliski temat to oczywiście rozwój systemów sprzedażowych, aczkolwiek temat RGM-u i ewaluacji promocji, myślę, że to jest przyszłość i kierunek rozwoju wielu organizacji.
Wymiana doświadczeń z liderami w branży potwierdziła, że RGM jest jednym z kluczowych narzędzi poprawiania rentowności. Była to też świetna okazja do nawiązania kontaktów, wymiany doświadczeń. Dlatego jeszcze raz bardzo dziękuję Asseco za zaproszenie i mam nadzieję na spotkanie w przyszłym roku. Pozdrawiam wszystkich uczestników. Trzymajcie się.